Opanowane wszystko.
No to opowiesz coś, ja ci wiesz, coś, coś pomogę, nie?
Ja, ja, tu, ja tu prawie po sto kilometrów robię dziennie, po nocach też tam wiadomo, po...
Aha.
po Jestem pochodzę ze Strumienia.
A skąd w ogóle jesteś? Ze Strumienia, aha.
No a tam jest pięknie dopiero teraz.
To kąsek.
Ja już nie był cztery lata, Boże mój.
No byłem, bywam. Dobra, mistrzu, poczekaj, także...
Fajna zupa to jest, o, czopka. A zjadł zupę, a nie mogę.
No to dobra, to pójdziemy na zupę, dobra, to poczekaj chwilę.
Ja tutaj do tego, o, tu jest, jest ten, y, jest kucharz taki, to się nazywało.
No dobra.
Tu, tu zaraz obok, tam jest fajnie, tam.
To zaraz zrobimy krótki wywiad i później postawię zupę.
Ja, ja będę bardzo ja.
Zupa dnia, no musi postawić zupę, nie?
A tam jest pomidorowy fajno po dziewięć złotych, wiesz?
Okej, to już jesteśmy dogadani. Też możesz z nami pójść, jak chcesz.
Ale ja mam pracę.
On jest fajny, no.
Dobra, za...
Ja szczurowi domy też, y, ty makaron. No nie wiem.
Dobra, zakończmy to, zakończmy ten, ten...
Oczywiście. A pan skąd ogólnie?
Yy, K-Stream, jak to mówią?
No ja z Katowic pochodzę, ale
A, Katowice, jest.
K-Stream zakończymy teraz chyba, czy jak?
U mnie już zima jest.
stream nieważny, ale zakończmy ten wywiad. Także słuchajcie, jeśli ktoś chce, chce
No.
Mm.
skontaktować się właśnie z Patrykiem ze studni, yy, niech się...
Można mnie na rynku spotkać, można mnie tu na Cieszynie spotkać.
On tak chodzi do Floriana też tam, bo tam jest, jak wodę doleją, to też tam.
Ale już tego nie robię, bo mi się to znudziło.
Tam są kamery dookoła, a wiadomo, go, niektórzy go tego, nie, nie fajnie.
Ale dalej nie ma na ciebie numeru, e-maila.
Moja słuchaj.
Nie ma, bo jestem staromodny, dopiero zaczynam, początki.
Fundacja jest... Aha.
Ja też nie mam telefonu na razie, bo co mnie kto starszy na mój.